Witamy w Nowosolskim Ośrodku Kultury na wielkim finale Lubuskiej Gali Tanecznej.
Poziom tegorocznej gali był bardzo zróżnicowany. Podzielony był na trzy grupy wiekowe i w każdej z tych grup były bardzo, bardzo ciekawe prezentacje, różne style, różne techniki tańca. Przez to cały dzień, cały przegląd był bardzo inspirujący.
Przygotowania do dzisiejszej gali tanecznej trwały bardzo długo, ponieważ jest to kolejny konkurs. My się przygotowujemy od września. Jestem z Teatru Ruchu ze Świebodzińskiego Domu Kultury i ten układ akurat był przygotowywany dużo wcześniej. No i próby, oczywiście mnóstwo pracy, potu, wysiłku, który trzeba było włożyć w zrobienie tej choreografii.
To jesteśmy z Gorzowa Wielkopolskiego. Ogólnie jesteśmy w Nowej Soli na tych zawodach pierwszy raz. I tak naprawdę no, bardzo w porządku, super miejsce. Wydaje mi się, że jakby były kolejne za rok, to na pewno byśmy chciały.
Skąd do nas przyjechaliście?
Z Kostrzyna nad Odrą.
Wszystkie tańczycie w jednym zespole?
Tak.
Co dzisiaj zatańczyłyście?
This is how we do it.
A jakie emocje dzisiaj wam towarzyszą?
Cudowne.
Czy za rok przyjdziecie znowu na galę taneczną?
Mamy taką nadzieję.
Mamy taką nadzieję. Taniec jest dla nas wszystkim i bardzo lubimy tańczyć.
Bomba, ultra, mega, ekstra.
A jak przygotowania do dzisiejszego występu?
Poszły super i zajęliśmy pierwsze miejsce, więc się bardzo cieszymy.
Czy za rok chcielibyście znowu pojawić się na gali?
Podczas gali tanecznej atmosfera musi być taneczna, musi być dużo energii. Ponad 600 uczestników w Nowosolskim Domu Kultury. Dużo się dzieje, dużo pomysłów artystycznych, dużo energii. Jak widzimy, mamy tutaj i dzieci najmłodsze, i też starsze.
Chyba lepiej nie mogliśmy trafić. No poza tym bardzo mi się podoba w odrestaurowanym, nowym Ośrodku Kultury. Także myślę, że Nowosolski Dom Kultury na stałe zapisze się w kalendarzu i kto wie, czasami lubuska Gala Taneczna nie będzie taką etykietą Nowosolskiego Domu Kultury.